Warmianin to jest twardy chłop, że się nie popuści się.
When we first came, little things would happen, and we'd wonder how they happened.
Działy się różne rzeczy, a my nie wiedzieliśmy dlaczego.
You'd smell pipe smoke, as if someone had sat next to you on the couch, only you were the only one home.
Czuliśmy zapach palonej fajki, chociaż nikogo poza nami nie było w domu. Od czasu do czasu miały miejsce incydenty.
Instances from time to time that make you think maybe you're going kind of crazy.
Wydawało mi się, że oszalałam.
Then we noticed that he'd kind of look in the corner and watch something across the room, and we couldn't see it.
Zauważyliśmy, że gapi się w kąt pokoju i obserwuje coś, czego my nie widzieliśmy.
So it was kind of odd.
Wydawało nam się to dziwne.
You know, and we went enough was enough, and it was time to call somebody and find out just what was going on here.
Postanowiłam wezwać kogoś, kto dowie się, co jest grane. John Zantok jest szefem Towarzystwa Paranormalnego Connecticut. Od dziesięciu lat badał niewyjaśnione przypadki nawiedzeń.
Our group has done over two hundred residential investigations, and probably say eight percent we've come up with things that we can't explain.
Nasza grupa przeprowadziła ponad dwieście śledztw. W ośmiu procentach przypadków nie potrafiliśmy wyjaśnić tego, co się działo.
And they walked all around the inside of the barn, scanning all the walls, the ceiling.
Chodzili wewnątrz stajni, sprawdzali ściany, sufit.
They went up in the hayloft and they scanned the roof of the barn and the floor of the hayloft.
Weszli na poddasze i sprawdzili dach i podłogę.
They went outside the barn and they would scan the exterior wall.
Obejrzeli ściany na zewnątrz. Nic.
Donna told us that she had some concerns here, that there was things going on.
Donna powiedziała nam o swoich obawach, że coś działo się na farmie.
John came out and I told him about everything that had gone on and my concern that now it was frightening people.
John przyjechał, a ja opowiedziałam mu o tym, co miało tu miejsce. Martwiłam się. Zainstalowaliśmy cztery kamery na podczerwień.
Cameras with, with night vision, two up in the hayloft, two downstairs on the horses.
Dwie na poddaszu i dwie przy boksach. E V P oznacza dźwięki nieznanego pochodzenia. Wierzy się, że pochodzą one ze świata duchów.
Just out of curiosity, Don and I and Carrie were up in the hayloft, and we were up there for a while.
Z czystej ciekawości Donna, ja i Kari weszliśmy na poddasze. Siedzieliśmy tam przez jakiś czas.
We sat up there with the E V P recorder and had hoped to, to catch some voices.
Wzięliśmy sprzęt nagrywający i mieliśmy nadzieję, że coś uchwycimy.
You could actually feel a density in the air.
Powietrze było gęste.
It didn't seem as bright as it should be, even though it's a big building.
Nie było tak rześkie, jak powinno.
A joke. It wasn't something that somebody might have done just to get a reaction.
To nie był żart. Ktoś chciał wywołać naszą reakcję.
I was up that night.
Nie spałem tamtej nocy.
I kept hearing it in my head.
Jakbym wciąż słyszał ten dźwięk.
I really was trying to understand because there was three distinct tones.
Próbowałem zrozumieć. Słyszeliśmy trzy różne dźwięki.
I just couldn't get an explanation for it.
Thing after another.
Słyszeliśmy odgłosy, działy się dziwne rzeczy.
The E V Ps were coming, strange things happening in the barn. We collected several E V Ps that we can't explain.
Mamy kilka nagrań, których nie potrafimy wytłumaczyć. Jesteś tam? Jak się nazywasz?